Stałem tutaj wcześniej, bo mi się kierunek coś przy aucie zepsuł. Teraz tutaj park stoi. Ja cię pierdolę, ja cię pierdolę, kurwa. Głupiego se robią, bo poznawają tam, gdzie się stało. A później park staje i głupiego robi, kurwa. Ja pierdolę. Kto tu jest, kurwa, tak naprawdę, kurwa, głupi, kurwa? Jasna, kurwa. Nie mam, kurwa, kasy, żeby was kupić jeszcze raz, bo bym was jeszcze raz kupił, kurwa. Przecież to jest proste, kurwa. Jasna, kurwa. Ja cię pierdolę. Jak, kurwa, kłody rzucać, tam nie potrzebują, kurwa, migać awaryjnymi, kurwa, stawać w tych samych miejscach, tylko od razu telefon, kurwa, jebać go. Bo się stawia. Ma, ma własne zdanie. Nie będzie parku obrażał, kurwa. Ja pierdolę.